Witajcie, dzień dobry, witam Was Skorpiony na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z czytaniem, jakie energie będą Wam towarzyszyć w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pełnia jest, mówiłam, że szóstego, ona już oczywiście będzie <laughs> szóstego, natomiast zaczyna się piątego, już księżyc będzie w całkowitej pełni o godzinie dziewiętnastej trzydzieści cztery, to jest kwiatowa pełnia. Zastanówcie się, co byście chcieli. W pełni dobrze robi się rytuały miłosne. Jakbyście chcieli, to Wam poopowiadam, jakie by można było robić. A tymczasem, co drogie skorpiony? Aha, zachęcam, żebyście, będzie link w opisie filmu, zobaczyli, policzyli sobie, jaki macie ascendent i planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus i Księżyc, i jakie macie znaki zodiaku w tych planetach. I zachęcam, żebyście pooglądali również te filmiki, bo to zawsze poszerzy Wam spojrzenie na, na to. Być może czasami się zdarza tak, że ascendent bywa o wiele bardziej silniejszy niż nasz znak solarny. Co jeszcze? Zachęcam oczywiście do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Przez to, że jesteście aktywni na kanale, kanał się może rozwijać. Bardzo proszę o taką wymianę energetyczną, żeby to wszystko działało. Ja Wam daję swoje zaangażowanie i wiedzę, a Wy subskrypcję. Powiedzcie znajomym, że istnieje taki kanał. Będę bardzo wdzięczna. To co, skorpiony? Gotowe? To zaczynamy. Energię na maj dla Skorpiona dwa tysiące dwudziesty trzy. Jestem taka szybka, zawsze szybko wszystko robię. Sprawy zawodowo-finansowe, jakie energie? Sprawy emocjonalne, miłosne. No brawo. <laughs> Co Was może zaskoczyć? Prawo niespodzianki, czego się nie spodziewacie? Wasza postawa i nastawienie. W związku z tym, co warto zrobić? Rycerz Pentakli, dużo pentakli. A co zostawić? Czym się nie zajmować w maju?
I energia ogólna dla miesiąca, dla skorpionów. O, to samo miały, to samo miały strzelce. Szybko, szybko, wszyscy chcemy strasznie szybko. Natychmiast. Bo już tak się śmieję, te energie są, jesteście kolejnym znakiem, dla których robię czytania. Energie są tak spójne w tym maju, że aż mnie to zadziwia po prostu. Yy, no, wszyscy chcemy szybko osiągnąć swoje cele, a nie zawsze się yy, szybko da. Drogie skorpiony, yy, zacznijmy tak. Wy jesteście y, takim znakiem zodiaku bardzo inteligentnym i bardzo analizującym, analitycznym. Natomiast wy również, nie wszyscy, nie wszystkie skorpiony tego używacie, natomiast również jesteście nie, bardzo znakiem, który ma ogromną intuicję. I y, karty was namawiają do tego, aby spróbować w miesiącu maju kierować się intuicją. Co to jest intuicja? To jest, nie wiem, masz, jedziesz samochodem, masz w prawo, masz w lewo, obiem, obiema drogami dojedziesz do pracy, tylko jedną inaczej, drugą inaczej, no wiadomo. I ta pierwsza myśl, która się pojawia w prawo albo w lewo, to to jest intuicja. To jest oczywiście bardzo, ja to tłumaczę bardzo tak, no, w, w sposób bardzo prosty, ale może część osób, które słuchają tego, mogą nie do końca wiedzieć, co to jest intuicja, tak? To jest ta pierwsza myśl. Nie wiem, ktoś wam daje, częstuje was czymś i taki, nie, nie chcę tego jeść. To jest bez udziału głowy, bez przemyślenia, bez analizy. Po prostu pierwsza myśl, która pojawia się w danym temacie, o którym, o którym akurat w tym momencie myślicie. I karty was namawiają do tego, abyście się posłuchali w miesiącu maju, a przynajmniej co zrobicie, to jest, zawsze mamy wybór, pamiętamy, ale żebyście tak się otworzyli na tą waszą intuicję, bo być może dzięki niej dowiecie się wiele cennych, dostaniecie wiele cennych wskazówek, co dalej, którą drogą iść, jak dalej postępować, za, obojętnie w jakim aspekcie swojego życia. Ta karta również namawia do tego, żeby się Jeżeli masz jakiś cel, Skorpionie, to zgłęb temat, zgłęb naukę na temat tego celu, dowiedz się wszystkiego o tym celu, poczytaj, poucz się i tak dalej, postudiuj, ale zrób to i nie, już w któremuś znaku tak wychodzi, i nie opowiadaj na zewnątrz, bądź ze swoim celem, na razie przynajmniej, bardzo dyskretny i zrób sobie plan przy Rycerzu Pentakli. Ja lubię tą kartę Rycerza Pentakli, bo wiecie co? Rycerz Pentakli, to są fajnie wam się, bo wy byście chcieli szybko, i albo się pojawi jakiś taki impuls, będę sprzedawać marchewkę, tak, robimy, a, a karty radzą, ej, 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 a czy ty w ogóle kiedykolwiek w życiu uprawiałeś tą marchewkę, że się tak zapaliłeś do tego, Skorpionie? To jest oczywiście przykład, natomiast uważajcie na te energie, które was będą niosły, bo możecie być tacy impulsywni i podjąć się jakiegoś działania, które nie do końca, ono tak szybko wybuchnie, a potem wam entuzjazm również szybko opadnie. Więc rycerz Pentakli, rycerz Monet namawia was do tego, żebyście zrobili plan, powoli przyjrzeli się, aha, kiedy, jak, z kim. Z kim to też dobre pytanie na wasze czytanie tu. Skorpiony, możecie w tym miesiącu poczuć się trochę tak jakby, może nawet nie samotni, tylko że z wszystkimi, że wszystko musicie ogarniać sami. O, to bardziej ta energia. Że jaki by to nie był temat w maju, czy to praca, czy dom, czy dzieci, czy, czy cokolwiek innego, to właściwie sami musicie się tym zająć, zorganizować, zrobić, poprzyglądać, zadbać o to. I możecie mieć takie poczucie trochę yy, przygnębienia, dlaczego wszystko jest na moich barkach. Yy, proszę Was, żebyście się yy, temu poczuciu nie dawali, tylko bardziej, bardziej yy, budowali w sobie taką energię, że robię to, bo mam na to siłę i potrafię. Mam, mam moc.
Idź, Skorpionie, w tym kierunku, bo jak pójdziesz, dlaczego wszystko jest na moich barkach, to, no to zgorzkniejesz i będziesz się zamartwiał i, i to jest niedobra, niedobra droga. Nie idź tam, nie idź tamtą drogą, tak? Ktoś kiedyś, kiedyś tak powiedział. Psie sabo, nie idź tamtą drogą. Więc ty, Skorpionie, nie idź tą drogą, gdzie dlaczego y, wszystko jest na mojej głowie. No dlatego wszechświat ci odpowie. Bo ja muszę wszystko się, wszystkim się zorganizować y, i wszystkim zająć. Po pierwsze, nie musisz i możesz zrobić inaczej, bo zawsze mamy wybór, pamiętajmy. A po drugie, nawet jak ci się wydaje, że musisz, to znajdź, to znajdź właśnie tą energię, o której mówiłam, że robię, mogę, bo mam moc, bo mam siłę na to, bo jestem w tym dobry, bo jestem w tym kompetentny, kompetentna. Rozumiesz? I wtedy, jak będziesz taki, będziesz mocno bodźcowany jakimiś impulsami, to yy, wtedy fajnie wyhamujesz. Także będziesz zdroworozsądkowo myślał. Bo co jeszcze? Zobaczcie, Skorpiony, nie ma kielichów. Mamy dwa miecze, raz, dwa, trzy pentakle. Yy, no może ta arcykapłanka, ona jest bardziej taka uczuciowa, ale ona nie jest realna, ona, wiecie, no ona, tak żebyście nie mieli nierealnych jakichś takich, chciałam powiedzieć, marzeń, bo czasami jest tak, że nawet najbardziej nierealne marzenia nagle okazują się, że się sprawdzają. Ale y, inaczej, karty Was namawiają w maju, możecie sobie marzyć o czym bądź, natomiast stąpajcie w maju po ziemi i tak będziecie też robić. Nie rozkminiajcie emocji, tylko z, z, yy, zajmujcie się organizacją swojego życia codziennego. Bez tego, yy, bez tego przeświadczenia, że dlaczego ja muszę wszystko. No to jak muszę, no to, to nic nie musisz, pamiętaj. Nic. To jest zawsze nasz wybór. Dobrze, przejdźmy do pracy. W pracy możesz, drogi Skorpionie, niektórzy z Was, tu kilka scenariuszy ja widzę. Niektórzy z Was będą już trochę znudzeni, albo nie, niedobre słowo, wróć. Zniechęceni, o zniechęceni czekaniem na efekty swojej pracy, którą zrobili wcześniej. I będą tacy zniechęceni i może u Was się wkraść taki marazm. No tak, ja tyle zrobiłem, a nikt tego nie docenił, nikt tego nie zobaczył. A przecież ja zasługuję na nagrodę. To, Skorpionie, poczekaj jeszcze chwilę, bo to Karty Ci zalecają takie spokojne, rób dalej to, co robisz i spokojnie czekaj na rezultaty. Nie, nie gwałtownie, nie szybko, bo, bo nie bądź niecierpliwy. Ja nie lubię słowa niecierpliwość, bo cierpliwość to jest od cierpienia, cierpienie, a niecierpliwość, niecierpienie? Nie wiem. Musiałabym się przyjrzeć temu słowu. Natomiast e, bardziej bym, e, bardziej mi się podoba takie słowo spokojnie. Bądź spokojny, w końcu ktoś zauważy, tylko pracuj dalej. E, Ile wysiłku, ile e, zaangażowania wkładasz w swoją pracę. Sukces przyjdzie. Nie natychmiast, za jakiś czas, ale przyjdzie. Może nawet pod koniec maja ktoś cię doceni. Inna, inny scenariusz jest taki, że część z Was może mieć w pracy, będziecie bardzo się mocno zastanawiać nad tym, z którą osobą ja mogę współpracować, z którą osobą mi idzie dobrze, a z którą osobą mam nie po drodze w pracy i mi się źle współpracuje. I będzie przed Wami taki, będziecie chcieli e, wybrać tą osobę, z którą się, to jest oczywiste, tą osobę, z którą się lepiej współpracuje, ale tam się będzie coś takiego działo, że być może to też chwilę potrwa, zanim ten swój cel osiągniecie. To też dla, dla jakiejś, dla jakiejś grupy z Was, Skorpiony. Generalnie w, dla wszystkich Was miesiąc maj, jeśli chodzi o pracę, będzie spokojnym miesiącem. Tam nie będzie jakichś fajerwerków, nic takiego się nie powinno wydziać, a Wy będziecie jeszcze mieć taką, wy, taką postawę, że, że to, to nie chcę żadnych gwałtownych zmian, żadnych rewolucji, tak jak jest, to jest, jest okej. Może być, może nie jest rewelacyjnie, ale, ale jest okej. I tak y, będziecie chcieli to zostawić. Y, nawet jeżeli myślisz gdzieś, Skorpionie, że chcesz szukać innej pracy, to w maju y, tam będziesz chwilami miał takie zrywy, ale generalnie nie będziesz jej robił. Zostawisz to, przełożysz to na może czerwiec. W finansach też może tak być, że część z Was będzie się zastanawiała, co jest zresztą naturalne, yy, o swoich zasobach finansowych, jeśli chodzi o co mogę, na co mogę sobie pozwolić. Czy na przykład byliście, jesteście na urlopie majowym, a teraz na tym weekendzie długim majowym, to wtedy już, nie wiem, w lipcu może nie, nie pojedziecie na, na inny urlop i, i przed Wami będzie taka decyzja, albo teraz nie, a potem gdzie i dokąd i za ile będziemy chcieli pojechać na wypoczynek, a to będziecie jeszcze odkładać. To w, marcu, w maju być może bardzo, albo bardzo się będziecie zastanawiać i nie będziecie umieli wybrać y, którąś z tych ofert. Może zostawcie to na początek czerwca, ok? W życiu uczuciowym, tak. Ym, osoby, które jesteście w związkach partnerskich, małżeńskich, to po pierwsze y, trudno będzie do Was dotrzeć tej osoby, osobie, z którą jesteście. Trochę się widzicie, obmurujecie takim murem i nie będziecie skłonni do właśnie negocjacji, do rozmów, do jakiejś analizy, jak mamy w związku, co się u nas dzieje, czy jesteśmy szczęśliwi, czy nieszczęśliwi. Bardziej możecie wpaść w taki, że a u mnie to już jest tak, już tak będzie. Nic ani fajerwerków, ani... no jest okej, ale y, nie będziecie mieć takiej chęci, y, żeby coś poprawić, ulepszyć, podkręcić na przykład atmosferę, prawda? Nie mówię kłótni, tylko atmosferę bliskości. To może mieć, y, to ci, którzy wy jesteście y, w relacjach. Jeszcze może być tak, że, ale to dla małego bardzo procenta skorpionów, nie, ma, no to widzę w kartach, to trzeba to powiedzieć. Część skorpio-, ze skorpionów może mieć ochotę na, tak, ci, co są w relacjach i w związkach, e, mogą mieć ochotę na skok w bok. Na szczęście, e, znaczy na szczęście, na nieszczęście, nie wiem. W każdym razie by wam się podobało mieć jakiś taki fajny o, romansik albo, nie wiem, spotkanko miłe. Natomiast uchroni was od tego, y, powstrzymacie się dla dobra rodziny, dla dobra, dla dobra y, no tego, tej pary, z którą, którą tworzycie. Chociaż nie będziecie za bardzo zadowoleni, że taki romansik, że żeście nie skorzystali. Tu bardziej pójdzie na głowę, że przemyślicie, że wam się to nie opłaca, że y, może być tak, że dom na tym ucierpi. Ok? I w ogóle ci, co macie relacje takie już większe, związkowe i, i partnerskie, małżeńskie, to będziecie bardziej skupiali się na tym w maju, y, nad domem, nad swoją rodziną, y, jak funkcjonujemy. Niektórzy nawet, y, mi się często, często mi się realizuje tak ta karta, może będą myśleli o jakimś małym remonciku, jakieś malowanie, jakieś odświeżenie, nie, nie o generalce, ale jakieś takie kosmetyczne rzeczy. Natomiast jeśli chodzi o single i singielki, to To wy możecie mieć taką tendencję, skorpiony, że a ja to już nikogo nie spotkam tam. Nie ma fajnych kobiet, nie ma fajnych mężczyzn. To już jestem sama, siedzę w tym domu, to, to już tak niech będzie. I to się wiąże z tą, co mówiłam wcześniej o tym, że z tej energii braku, prawda, że nie uda się, nie coś tam. I jak będziesz siedziała w tej energii, czy siedział, drogi skorpionie, że nie ma fajnych mężczyzn, nie ma fajnych kobiet, a ja już nikogo nie spotkam, a mnie to się już miłość nie, nie zdarzy, a jestem za stary na miłość, albo ja już nie chcę miłości, obojętnie co to będzie, to tak będzie. To tak będzie. Będziesz siedział w domu i, i oglądał seriale. Albo to kobiety, tak? A mężczyźni też czasami seriale, albo taki jest Top Gear, tak? Top Gear będę oglądał. Więc e, zastanów się, Skorpionie, czego ty pragniesz. Posłuchaj swojej intuicji, posłuchaj tego, tej, przecież ty jesteś bardzo, y, lubisz być w parze, lubisz zawalczyć, lubisz zawalczyć o siebie. To jest rzadko się spotyka, żebyś ty usiadł za przeproszeniem na tyłku, na kanapie i się w taki marazm po, popadł. Skorpionie, to nie ty. Możesz sobie tam chwilę posiedzieć, ale potem namawiam cię do tego, żebyś no, pomyślał, nie, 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 no przecież jestem skorpionem. I co jak co, to wy skorpiony umiecie naprawdę walczyć. Zwłaszcza, że jest o co, gdyż mamy tutaj Królowę Pentakli. Ja się tak zastanawiam, czy to jest kobieta, ale to by była, znaczy to jest <laughs> kobieta. Tak, to jest kobieta. Myślałam o tym, że jeżeli jesteś dojrzałą osobą, skorpionie, płci męskiej, to możesz na swojej drodze spotkać kobietę równie dojrzałą, taką jak ty, która e, ma dosyć stabilną sytuację materialną i finansową i być może ona zrobi na tobie wrażenie i ja bym cię zachęcała do tego, żeby ją poznać. Ona będzie chętna. Wiesz? To jest dla części z was. Bo może być też tak, pamiętajcie, że to są czytania ogólne, więc no, no, no nie da się, jak nas jest już prawie osiemset osób, to, to no nie da się, to, to już trzeba kłaść indywidualnie, w zależności jakie masz pytania. Natomiast część z Was jeszcze, jeżeli wyjdzie z tego marazmu, mówiłam o tym, to może spotkać osobę i to jest obojętnie czy mężczyzna, czy kobieta, ale osobę, która jest no, powyżej czterdziestki, i która ma dosyć dobrą, sta-, y, ustabilizowaną pozycję finansową, natomiast bardzo, y, bardzo tak twardo stąpa po ziemi, jest bardzo analityczna i dobrze zorganizowana. I jeżeli to jest mężczyzna, to będzie miał duży aspekt w sobie żeńskiej energii. Mówię to do panów, bo taką kobietę możecie spotkać, która was zainteresuje też pod względem bliskości seksualnej. To tak też może być. A jeżeli to w ogóle, to jeszcze jest następny trzeci scenariusz taki, że jeżeli to, co Cię namawiałam, Skorpionie, zaeksperymentuj, spróbuj przynajmniej posłuchać tych pierwszych myśli, tak zwanej intuicji, czy jak to tam nazwiemy, i jeżeli dostaniesz jakiś bodziec, po prostu zobaczyć, czy to Ci pasuje, czy nie. Jeżeli pasuje, wejdziesz w to, to możesz strzelić yy, w dziesiątkę. To może być coś, czego się nie spodziewasz, że to się naprawdę uda. I w tym rozkładzie ja Ci nie powiem, co to jest. To może być kobieta, to może być jakiś strzał finansowy, w sensie może być nawet wygrana totolotka, to może być coś materialnego, jakaś super okazja, żeby coś kupić albo żeby sprzedać. Może być mm, wycieczka nagle, że ktoś się okaże, że, że, że nie może jechać i ty wskakujesz na jego miejsce. To wszystko może być, co jest w, w świecie materialnym. Natomiast dokładnie co, no to już tylko na czytaniach indywidualnych, bo to jest kolejny z możliwych scenariuszy, o których tutaj opowiadam Wam. Ogólnie, Skorpionie, tak. Jak wyjdziesz, z, bo tu jest czego nie robić, jak wyjdziesz z takiego trochę użalania się nad sobą i tej energii braku, nie nadaje się, nie mam, nie będę miał, czy miała, to, to jest duża szansa, że przy rycerzu y, buław ruszysz fajnie do przodu. Może nie będziesz gnał tak, bo cię będzie powstrzymywał ten rycerz y, monet, ale to fajnie, że on cię będzie powstrzymywał. Słuchaj swojej intuicji, wyjdź z kokonu, jeżeli jesteś sam, sama i zacznij yy, no się rozglądać przynajmniej. A nie ja już do końca życia, bo jest szansa spotkania kogoś. A w pracy y, łap to, co jest fajne i jeżeli nie musisz podejmować, nie będziesz zmuszony do podjęcia jakichś decyzji pracowych, to od, odłóż je proszę na początek czerwca, na czytania czerwcowe, ok?
Czy mi się coś jeszcze tutaj rzuca w oczy? No takie mamy karty, bo jak nie wyjdziesz z tej energii braku, użalania się nad sobą, to tak, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie chce i w ogóle to już jest bez sensu, nikogo nie spotkam, więc ta, to się nie wydarzy. Minie ci jakaś fajna, yy, fajna okazja, bo przecież intuicja to jakaś głupota kompletnie, więc będę analizował, nie posłucham tego. Coś mogę przeszarżować za szybko, w związku z tym coś się może kompletnie nie udać, a w pracy jest bieda i nędza. A poza tym ja chcę szybko, żeby coś się w moim życiu zmieniło, nie robiąc nic. No widzisz, jak masz energię? No nie da się, wyjdź z tego i wtedy, i wtedy to pójdzie ci na... Przecież to jest koło, więc tak, wskoczysz na, na dobre tory, drogi Skorpionie. Czego ci bardzo, bardzo życzę. Jeszcze raz dziękuję za to, że słuchałeś, słuchałaś. Proszę o subskrypcję, lajki i to jest wymiana nasza energetyczna. Ja Ci daję swoją wiedzę i zaangażowanie, a Was proszę o wspieranie kanału. Jeżeli chcesz czytania y, indywidualnego, to proszę o kontakt, który adres mailowy jest w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie, życzę jeszcze udanej majówki, bo to dzisiaj dopiero piątek, więc pięknego maja, wysyłam dobrą energię. Cześć Skorpiony!